Вы приходите в себя ото сна, машинально берете стакан с водой, полагая, что заботитесь о своем самочувствии. А что, если я открою вам глаза на то, что это обычное действие может исподволь вредить вашему организму, особенно если вам перевалило за 60? Многие в зрелом возрасте не подозревают, что неправильное потребление воды, именно неправильное, способно на самом деле увеличить вероятность проблем с сердцем, ограничение подвижности суставов и даже спутанности мыслей. В этом ролике мы подробно рассмотрим 5 наиболее рискованных ошибок, которые допускают пожилые люди, когда пьют воду по утрам. И результаты могут быть гораздо серьезнее, чем вы думаете. Поэтому, прежде чем сделать следующий глоток, обязательно досмотрите это видео до конца. Ваша жизнь или жизнь близкого вам человека может зависеть от этого. Nasza podróż zaczyna się od pierwszej z tych botanicznych cudowności, naparu z pokrzywy. Daleka od bycia zwykłą parzącą rośliną, której ostrożnie unikamy podczas naszych spacerów po naturze, poukryzła zwyczajna, Urtica dioica, jest prawdziwym koncentratem mocy terapeutycznej, czczonym od tysiącleci przez różne kultury na całym świecie za jej liczne korzyści zdrowotne. To, co nadaje pokrzywie szczególne znaczenie dla zdrowia prostaty, polega głównie na jej niezwykłych właściwościach przeciwzapalnych, co zostało zbadane i potwierdzone rygorystycznymi badaniami naukowymi. Badania te wykazały obecność złożonej synergii aktywnych związków w pokrzywie, takich jak flawonoidy, kwercetyna, kemferol, kwasy fenolowe, kwas kawowy, kwas ferulowy i sterole roślinne, beta-sitosterol, które mają zdolność hamowania produkcji cytokin prozapalnych, tych chemicznych posłańców, które koordynują odpowiedź zapalną w organizmie. Otóż przewlekłe zapalenie jest głównym czynnikiem w etiologii i progresji łagodnego rozrostu prostaty, BPH, częstego schorzenia u dojrzałych mężczyzn, charakteryzującego się stopniowym powiększaniem objętości gruczołu krokowego, prowadzącym do kaskady nieprzyjemnych objawów ze strony układu moczowego. Pomagając zmniejszyć objętość prostaty dzięki swoim silnym właściwościom przeciwzapalnym, napar z pokrzywy może wywierać bezpośredni wpływ na pierwotną przyczynę tych objawów, oferując wymierną ulgę. Ale korzyści z pokrzywy na tym się nie kończą. Zmniejszając stan zapalny tkanek prostaty, przyczynia się również do poprawy przepływu moczu, często utrudnionego przez ucisk wywierany przez powiększoną prostatę na kanał moczowy, ułatwiając w ten sposób oddawanie moczu i zmniejszając uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. Wyniki wielu badań klinicznych wykazały znaczną ulgę w objawach BPH u wielu mężczyzn regularnie spożywających napar z pokrzywy, oferując w ten sposób naturalną i potencjalnie mniej inwazyjną alternatywę dla leczenia farmakologicznego lub chirurgicznego, z nadzieją na odzyskanie optymalnego komfortu oddawania moczu i poprawę jakości życia. Wyobraź sobie wzrost komfortu i pewności siebie, jaki możesz odczuć, zmniejszając częstotliwość nocnych mikcji, zmniejszając nagłe parcie na mocz i odzyskując łatwiejszy i ciągły przepływ moczu dzięki prostemu włączeniu tej korzystnej i rewitalizującej herbaty do swojej codziennej rutyny.
Kontynuujmy naszą eksplorację z naszym drugim botanicznym sprzymierzeńcem, herbatą z korzenia mniszka lekarskiego. Często postrzegany jako zwykły chwast w naszych zadbanych ogrodach, mniszek lekarski, Taraxacum officinale, a dokładniej jego korzeń, jest w rzeczywistości rezerwuarem nieoczekiwanych właściwości leczniczych, szczególnie korzystnych dla wątroby i nerek, dwóch żywotnych organów, które odgrywają kluczową rolę w detoksykacji naszego organizmu, skrupulatnie filtrując odpady metaboliczne, toksyny środowiskowe i inne potencjalnie szkodliwe substancje. Otóż przeciążenie toksyczne może zaostrzyć różne problemy zdrowotne, w tym stany zapalne prostaty, obciążając układ odpornościowy i tworząc środowisko sprzyjające przewlekłemu zapaleniu. Aktywnie wspierając funkcję wątroby, herbata z korzenia mniszka lekarskiego sprzyja skuteczniejszemu usuwaniu szkodliwych substancji, stymulując produkcję żółci i ułatwiając w ten sposób trawienie i wydalanie toksyn rozpuszczalnych w tłuszczach, przyczyniając się w ten sposób do oczyszczenia organizmu z elementów, które mogłyby potencjalnie pogorszyć stan zapalny prostaty. Jednocześnie, stymulując funkcję nerek, wspomaga eliminację rozpuszczalnych w wodzie odpadów metabolicznych przez mocz, działając jako łagodny i naturalny diuretyk, zmniejszając w ten sposób obciążenie całego układu moczowego i pośrednio zmniejszając nacisk wywierany na pęcherz. Ale korzyści z korzenia mniszka lekarskiego nie ograniczają się do detoksykacji. Działa również jako łagodny diuretyk, właściwość szczególnie cenna w łagodzeniu nacisku na pęcherz, uczucia często zaostrzanego w przypadku przerostu prostaty, prowadzącego do częstego i naglącego parcia na mocz. Wspierając regularniejsze i pełniejsze oddawanie moczu, herbata z korzenia mniszka lekarskiego może przyczynić się do zmniejszenia nagłego parcia na mocz, uczucia niepełnego opróżnienia i ogólnego dyskomfortu związanego z powiększoną prostatą, pozwalając odzyskać poczucie kontroli i dobrego samopoczucia. Wyobraź sobie uczucie lekkości i odzyskanego komfortu, uspokajając pęcherz i wspierając zdrową i regularną funkcję moczową dzięki naturalnym i łagodnym właściwościom moczopędnym tego skromnego, ale potężnego korzenia. Na trzecim miejscu naszej cennej listy naturalnych sprzymierzeńców męskiego zdrowia pozwólcie mi szczegółowo przedstawić herbatę z kory śliwy afrykańskiej, Pygeum africanum. Prawdziwy roślinny skarb, być może mniej znany szerokiej publiczności niż półkryzła czy mniszek lekarski, ale niemniej jednak niezwykle skuteczne narzędzie w arsenale naturalnych rozwiązań wspomagających leczenie łagodnego rozrostu prostaty, BPH. Wyobraźcie sobie majestatyczne drzewo, zakorzenione w afrykańskiej ziemi, którego kora skrywa dobrze strzeżony sekret, wykorzystywany od pokoleń ze względu na swoje właściwości terapeutyczne. Nowoczesne badania naukowe pozwoliły zidentyfikować specyficzne aktywne związki obecne w tej cennej korze, w tym bogate stężenie fitosteroli, w tym słynny beta-sitosterol, triterpeny pentacykliczne, takie jak kwas ursolowy i kwas oleanolowy, a także różnorodne estry długołańcuchowych kwasów tłuszczowych. Te molekuły działają synergistycznie w organizmie, celując w różne aspekty BPH. Jedną z najbardziej zauważalnych korzyści śliwy afrykańskiej jest jej zdolność do poprawy jakości snu, aspektu często zaburzonego u mężczyzn cierpiących na BPH z powodu jednego z najbardziej uciążliwych objawów – nocnego oddawania moczu, medycznie znanego jako nykturia. Zmniejszając częstotliwość tych naglących mikcji, które przerywają nocny odpoczynek, herbata z kory śliwy afrykańskiej może nie tylko sprzyjać głębszemu i bardziej regenerującemu snu, niezbędnemu do regeneracji fizycznej i psychicznej, ale także przyczynić się do znacznego zmniejszenia dziennego zmęczenia, drażliwości i braku koncentracji często związanych z często przerywanymi nocami. Ponadto rygorystyczne badania naukowe, prowadzone z zachowaniem surowych protokołów metodologicznych, sugerują, że ten ekstrakt roślinny może również wywierać bardziej bezpośrednie korzystne działanie na samą prostatę, potencjalnie przyczyniając się do niewielkiego zmniejszenia jej objętości i poprawy przepływu moczu, działając na elastyczność pęcherza i hamując nadmierny wzrost komórek prostaty. Te połączone mechanizmy działania znacznie wzmacniają znaczenie herbaty z kory śliwy afrykańskiej w naturalnym i holistycznym podejściu do leczenia BPH, oferując obiecującą perspektywę znacznej poprawy jakości życia dotkniętych mężczyzn. Wyobraźcie sobie głębokie uczucie komfortu, jakie daje odzyskanie spokojnych i prawdziwie regenerujących nocy, bez ciągłego budzenia się z powodu naglącej i nieprzyjemnej potrzeby oddania moczu, pozwalając wam budzić się każdego ranka świeżym i wypoczętym, gotowym stawić czoła nowemu dniu pełnemu energii i witalności. Dzięki kojącym i regulującym właściwościom tego cennego daru afrykańskiej natury. Na czwartym miejscu naszej eksploracji naturalnych skarbów męskiego dobrostanu pozwólcie mi przedstawić często niedoceniane, a jednak niezwykłe korzyści naparu z pestek dyni. Zbyt często sprowadzane do roli zwykłej przekąski po starannym wyrzeźbieniu dyni na Halloween, pestki dyni są w rzeczywistości małymi odżywczymi elektrowniami, bogatymi w niezbędne składniki odżywcze, zwłaszcza cynk, pierwiastek śladowy, którego znaczenie dla zdrowia prostaty jest kluczowe. Cynk odgrywa zasadniczą rolę w wielu procesach fizjologicznych, w tym w utrzymaniu optymalnej równowagi hormonalnej u mężczyzn, aktywnie uczestnicząc w produkcji testosteronu, kluczowego hormonu męskości i dobrego samopoczucia, a także we wzmacnianiu i modulowaniu funkcji odpornościowej. Odpowiednie poziomy cynku w organizmie są ściśle związane ze zmniejszonym ryzykiem rozwoju przerostu prostaty i znaczną poprawą funkcji układu moczowego, przyczyniając się do regulacji wielkości gruczołu i wspomagając skuteczniejsze oddawanie moczu. Ponadto pestki dyni są interesującym źródłem niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych, w tym cennych omega-3 i omega-6, obecnych w korzystnym dla zdrowia stosunku. Te wielonienasycone kwasy tłuszczowe posiadają dobrze udokumentowane właściwości przeciwzapalne, które mogą odgrywać znaczącą rolę w zmniejszaniu przewlekłego stanu zapalnego prostaty, czynnika często zaangażowanego w rozwój i progresję BPH. Wspierając równowagę hormonalną i wywierając łagodne, ale skuteczne działanie przeciwzapalne na tkanki prostaty, regularne spożywanie tego naparu o delikatnym i lekko orzechowym smaku może naprawdę przyczynić się do przywrócenia zdrowia prostaty w sposób naturalny i stopniowy, bez skutków ubocznych czasami związanych z konwencjonalnymi metodami leczenia. Wyobraźcie sobie satysfakcję z aktywnego wspierania swojej równowagi hormonalnej i zmniejszania stanu zapalnego prostaty, po prostu delektując się ciepłą i kojącą filiżanką naparu z pestek dyni, jednocześnie ciesząc się ich przyjemnym, subtelnym smakiem i korzyściami dla ogólnego samopoczucia. I wreszcie, aby ukoronować tę eksplorację naturalnych skarbów, które są wam oferowane w waszym dążeniu do zdrowej prostaty i optymalnego męskiego samopoczucia, pozwólcie mi szczegółowo przedstawić wyjątkowe zalety i niezwykłą synergię potężnej herbaty z kurkumy i czarnego pieprzu. Kurkuma, Curcuma melange, to złota przyprawa o ciepłym, ziemistym i lekko gorzkim aromacie, jest czymś więcej niż tylko składnikiem kulinarnym, który barwi i aromatyzuje nasze egzotyczne potrawy. Jest prawdziwym klejnotem tradycyjnej farmakopei, zajmującym ważne miejsce w medycynie ajurwedyjskiej od tysiącleci. Ta starożytna tradycja, pochodząca z Indii, od dawna uznaje niezwykłe właściwości terapeutyczne kurkumy, stosując ją do leczenia szerokiej gamy dolegliwości, od zaburzeń trawiennych po bóle stawów, infekcje i choroby zapalne. Kurkuma zawdzięcza swoje wyjątkowe właściwości złożonemu składowi chemicznemu, bogatemu bioaktywne związki, z których najbardziej przebadanym i najsilniejszym jest bez wątpienia kurkumina. Ta fascynująca cząsteczka, która nadaje kurkumie intensywny żółty kolor, jest polifenolem o wyjątkowych właściwościach przeciwutleniających i przeciwzapalnych. Działa na poziomie komórkowym, modulując aktywność wielu szlaków sygnałowych zaangażowanych w stan zapalny, stres oksydacyjny i proliferację komórek. Kurkumina, maestro przeciwzapalne. Przewlekłe zapalenie jest złożonym i podstępnym procesem, który odgrywa kluczową rolę w rozwoju i progresji wielu chorób przewlekłych, w tym łagodnego rozrostu prostaty, BPH i raka prostaty. Charakteryzuje się nadmierną produkcją cząsteczek prozapalnych, takich jak cytokiny, interleukiny, TNF, prostaglandyny i enzymy, cyklooksygenazy, lipooksygenazy, które uszkadzają tkanki i sprzyjają nieprawidłowemu wzrostowi komórek. Kurkumina działa jak prawdziwy maestro przeciwzapalny, celując w kilka kluczowych szlaków sygnałowych. Inhibicja NFB. NFB jest centralnym czynnikiem transkrypcyjnym, który reguluje ekspresję wielu genów zaangażowanych w stan zapalny. Kurkumina blokuje aktywację NFB, zmniejszając w ten sposób produkcję cytokin prozapalnych. Modulacja COX i LOX, cyklooksygenazy COX i lipooksygenazy LOX to enzymy, które katalizują produkcję prostaglandyn i leukotrienów, lipidowych mediatorów zaangażowanych w ból i stan zapalny. Kurkumina hamuje aktywność tych enzymów, zmniejszając w ten sposób syntezę tych związków prozapalnych. Redukcja stresu oksydacyjnego. Zapaleniu często towarzyszy zwiększony stres oksydacyjny, brak równowagi między produkcją wolnych rodników a zdolnością organizmu do ich neutralizacji. Kurkumina, dzięki swoim właściwościom przeciwutleniającym, pomaga zmniejszyć stres oksydacyjny, chroniąc w ten sposób komórki przed uszkodzeniami spowodowanymi przez wolne rodniki. Celując te liczne szlaki zapalne, kurkumina wywiera szerokie spektrum korzystnych działań na cały organizm, w tym na układ moczowy i prostatę, gdzie może przyczynić się do zmniejszenia przewlekłego stanu zapalnego, złagodzenia objawów BPH i zapobiegania rozwojowi raka prostaty. Wyobraźcie sobie armię małych złotych cząsteczek cicho i skutecznie walczących ze stanem zapalnym w waszym ciele, chroniących waszą prostatę i wspierających wasze męskie samopoczucie. Biodostępność. Pięta achillesowa kurkuminy. Pomimo swojego imponującego potencjału terapeutycznego, kurkumina ma jedną poważną wadę – niską biodostępność. Oznacza to, że jest słabo wchłaniana przez jelita, szybko metabolizowana przez wątrobę i szybko eliminowana z organizmu, co ogranicza jej zdolność do docierania do tkanek docelowych i wywierania korzystnych efektów. Innymi słowy, duża część spożywanej kurkuminy jest tracona, zanim zdąży zadziałać. Czarny pieprz, niezbędny sprzymierzeniec kurkuminy. W tym miejscu wkracza czarny pieprz, Piper nigrum, powszechna przyprawa, którą można znaleźć w każdej kuchni na świecie, której główny aktywny składnik, piperyna, posiada niezwykłą zdolność do znacznego zwiększenia wchłaniania kurkuminy przez jelita. Piperyna działa według kilku mechanizmów. Inhibicja glukuronidacji. Glukuronidacja to proces metaboliczny, w którym wątroba przekształca kurkuminę w nieaktywną formę, ułatwiając jej eliminację. Piperyna hamuje enzym odpowiedzialny za ten proces, spowalniając w ten sposób metabolizm kurkuminy i zwiększając jej stężenie we krwi. Zwiększenie przepuszczalności jelit. Piperyna może zwiększać przepuszczalność ściany jelita, ułatwiając w ten sposób przenikanie kurkuminy do krwiobiegu. Redukcja wypływu. Niektóre białka, takie jak glikoproteina P, aktywnie wypompowują kurkuminę z komórek jelitowych, zmniejszając w ten sposób jej wchłanianie. Piperyna hamuje aktywność tych białek, pozwalając większej ilości kurkuminy przeniknąć do krwiobiegu. Dzięki tym mechanizmom piperyna może zwiększyć biodostępność kurkuminy nawet o 2000%, przekształcając tę prostą przyprawę w prawdziwy katalizator, który wzmacnia korzystne działanie kurkumy.
Ta niezwykła synergia między kurkumą a czarnym pieprzem przekształca ten prosty napar w prawdziwą bombę antyoksydacyjną i przeciwzapalną dla całego układu moczowego, w tym prostaty, pęcherza i dróg moczowych. Ochrona antyoksydacyjna. Antyoksydanty, ci strażnicy naszych komórek, odgrywają kluczową rolę w neutralizowaniu wolnych rodników, niestabilnych cząsteczek wytwarzanych naturalnie podczas metabolizmu komórkowego, których produkcja jest nasilana przez różne czynniki środowiskowe, takie jak zanieczyszczenie, stres, zła dieta i infekcje. Te wolne rodniki mogą uszkadzać DNA, białka i lipidy naszych komórek, prowadząc do stresu oksydacyjnego, który przyczynia się do przedwczesnego starzenia i rozwoju wielu chorób przewlekłych, w tym przewlekłego zapalenia prostaty, zaburzeń układu moczowego i raka prostaty. Kurkumina, dzięki swoim silnym właściwościom antyoksydacyjnym, pomaga neutralizować te wolne rodniki, chroniąc w ten sposób komórki prostaty i dróg moczowych przed uszkodzeniami oksydacyjnymi i zmniejszając ryzyko rozwoju tych schorzeń. Ukierunkowane działanie przeciwzapalne. Jak widzieliśmy wcześniej, kurkumina posiada wyjątkowe właściwości przeciwzapalne, które mogą pomóc zmniejszyć przewlekły stan zapalny prostaty, kluczowy czynnik w rozwoju BPH i raka prostaty. Hamując produkcję cytokin prozapalnych i enzymów zaangażowanych w proces zapalny, kurkumina może łagodzić objawy BPH, takie jak częste oddawanie moczu, trudności w oddawaniu moczu i nykturia, a potencjalnie spowalniać postęp raka prostaty. Łącząc złote, przeciwzapalne i antyoksydacyjne właściwości kurkumy ze stymulującym i poprawiającym biodostępność działaniem czarnego pieprzu, tworzysz potężną synergię, która zapewnia kompleksową ochronę Twojemu układowi moczowemu i wspiera zdrowie Twojej prostaty na dłuższą metę. Wyobraź sobie ochronną i regenerującą moc, jaką możesz wnieść do swojego ciała, włączając ten prosty napar do swojej codziennej rutyny. Jeśli jesteś mężczyzną po 50. roku życia, nie czekaj, aż objawy się pogorszą. Wypróbuj tę herbatę przez tydzień i zaobserwuj różnicę. A przede wszystkim zasubskrybuj nasz kanał, aby odkryć więcej sekretów naturalnego zdrowia dla mężczyzn.